Es alles ist heiß! Die große Zeit ist
This is a story of resistance.
Cześć, siemano, strzał w kolano, <laughs> jedziemy do bazy.
Niech to szlag, bombowce mogą nie trafić w ten teren. Dobra, Hawkins, poradzisz sobie.
Musimy wydostać się z fabryki. No zresztą po co ja to mówię, <laughs> jak to widać. Podłóż ładunki wybuchowe pod szwabską rakietą. Dobra, to ja widzę, że tu będzie... Nie będzie easy. Widzicie tam dalej? Taki biały punkt? W czapce. Wygląda na gruby towar. Wprost z niemieckiej fabryki. Błagam, umrzyj od strzału. Kurwa. Sorry. Ale pokładałem wielkie nadzieje w nim. Ej, nikt nie usłyszał go. <gasps> Dobra, cofam co mówiłem, było pięknie. Co on robi? Coś tak dyga. Ciii. Nic nie widać. Coś tu mamy? Tak, jeszcze pod kolumną widzę gościa. Zresztą ja go sobie chyba podznaczę. O, jest czop. Ja sprawdzę czas. Dobra. Coś jeszcze tu siedzi? Jakiś Moody? No? No. To dziwne, że tak mało ich tu zostawili. Chyba że aż tak dużo ich wybiłem. Podejdźmy sobie. Podejdźmy. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Nie ruszaj się. Tam coś na boku, tak patrzę kątem oka, dobra. O, o. Ej, no weźcie, no. O, Steam. Aha. Oficjalnie zaczynamy w takim razie. To było nieoficjalne przed chwilą. O, tam są czopy, dwa. I trzeci tam chyba na tym... Tam. Przy kuli. Nie, zdawało mi się. Dzień dobry.
Ten jest za głupi, żeby ten drugi wyhaczył. Okej. Spokojnie. Spokojnie. Szybko zakładaj.
No to dajemy!
O nie, tam mam dojść. This is the Nazi shit. Kurde, serio. A, tu jest jakiś bąbel. The fuck? Jak ja mam go teraz pyknąć? Dobra. Nie, nie ma Einstein. Nie wiedzą gdzie. Dobra. Jest jakiś tam, powiedzmy, połowiczny sukces. Połowiczny, dobra, już wiedzą. Nawet ten bulwa mnie zdradził. O, biegną tu. Bam, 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 bam. Piu, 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 piu. Laserkiem. <laughs> Nie wiem czemu ze Star Trekiem się to zawsze kojarzy. Dobra. Nie żebym hejtował Star Trek, bo lubię ten serial. Naprawdę, bardzo. Chodzi mi generalnie o te stare Star Treki. Te nowe to tak średnio. Ja jestem fanem starych. W sumie to mógłbym sobie obejrzeć jeszcze. O. Dzień dobry. On tam pobiegł. O, kolega zemdlał, biegnę, biegnę. A tu wuj. No, i tak mnie widzisz. Ja zmienię sobie na ten. I co czapie? No, bite, bite, to ty będziesz prosił, haha, później. A teraz to ty, z czym ty do ludzi? Z czym ty do ludzi? Dobra, dam ci niespodziankę. Przyniosłem specjalnie z USA. Dobra, zginąłem. To było głupie.
Er will zur Rakete! Aufhalten!
Idę po ciebie, Uberdzyndzlu. Zemsta będzie słodka.
O, przeżył! Ma twardą głowę jak na Uberdynzla. Bam! Nie ma. Nie ma na mnie mocnych.
Kozie śmierć.
Tak. <laughs> Haha, i hajluje na dobranoc. Ciśniemy. Chcę to zobaczyć. Mach! Wow. Ale ładny wybuch. Słaby, w sumie myślałem, że będzie większy. Jak na taką rakietę. Chyba że nie podłożyliśmy tam, gdzie jest wybuch. Znaczy ładunek, nie wiem. Sorry. Bombowce.
Po rozpoczęciu bombardowania rozpłynąłem się w mrok. Znajdowałem się głęboko na tyłach wroga. Mogłem skierować się na zachód ku nacierającym armiom alianckim, ale zamiast tego ruszyłem na wschód, do Warszawy. Bo właśnie tam rozpoczęła się największa bitwa ruchu oporu.
Właśnie tam.
To mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Powstanie trwa już od 62 dni. Koniec Rzeszy jest bliski. Zapamiętam jednak nie tylko te potworności. Wielu warszawiaków może nie doczekać tego radosnego dnia, ale jestem pewien, że nasza walka przybliżyła tę chwilę. Tu mówi Warszawa. Robert Hawkins. Koniec komunikatu.
Kurczę, smutnie to zabrzmiało, <laughs> naprawdę, wzruszyłem się. Ale bez żartu. Aha, to zobaczymy już w następnym odcinku, bo koniec jest już bliski.